Jestem D J-em, kocham muzykę i jest to przygoda mojego życia. Często klienci pytają mnie, czy pracuję na dobrym i co za tym idzie drogim sprzęcie. Zgodnie z prawdą mówię im, że tak. Jednak strona techniczna to tylko dwadzieścia do trzydziestu procent sukcesu. Na całym świecie spotykałem ludzi, którzy nie byli bogaci w sprzęt, lecz posiadali umiejętności i wiedzę. Miałem szczęście obserwować ich i uczyć się od nich. Bycie D J-em to nie tylko puszczanie muzyki, to głównie praca z ludźmi, których trzeba do siebie przekonać i zdobyć ich zaufanie. To naturalne, że na początku jest ciężko przełamać się i zacząć bawić. W tym właśnie moja rola, by wszyscy poczuli się swobodnie. Jednak pomimo doświadczenia i wiedzy, jak takie imprezy powinny wyglądać, nie chcę, by moje zdanie dominowało. Zawsze staram się dowiedzieć jak najwięcej o charakterze danego przyjęcia i o potencjalnych gustach muzycznych gości. Chętnie wplatam te sugestie w moją koncepcję. Każda impreza jest inna. Przed każdą ćwiczymy, trenujemy, rysujemy pewne ramy, które w połączeniu z spontanicznością dają najlepszy efekt.
Z Michałem nie wyobrażamy sobie, żeby mogło nas teraz zabraknąć za D J-ką. To już jest część nas.
Momentem, kiedy dostaję potwierdzenie, że poważne traktowanie tego, co robię, ma sens, jest godzina piąta, szósta rano, kiedy impreza już dogasa. Goście powoli rozchodzą się do domów i jednak często podchodzą, dziękują i mówią, że było super. Te kilka godzin wystarczy, bym przestał być dla nich anonimowy. Im szkoda opuścić parkiet, a mi zakończyć imprezę. Jednak często spotykamy się ponownie, ponieważ po jakimś czasie szukają D J-a na wesele lub inną uroczystość. Wspominają, że byli już na imprezie, na której grałem i że nie muszą oglądać moich materiałów promocyjnych. Mówią, wierzymy w Ciebie, dajemy Ci pełną kontrolę nad zabawą. Kiedyś myślałem, że w tej dziedzinie istnieje punkt z napisem meta, ale po dwudziestu kilku latach zrozumiałem, że go nie ma. To ciągle nowe doświadczenie, które pozwala mi dalej się rozwijać.